Cześć, tu Magda. Zapraszam Was dzisiaj na odcinek o wiosennych dekoracjach. Będzie mi też niezmiernie miło, jeżeli zasubskrybujecie mój kanał. W dekoracjach postawimy oczywiście na materiały naturalne, a wykonywać je będziemy w moim ostatnio ulubionym miejscu w domu, nowo powstałym kąciku ogrodnika, który stworzyłam w kotłowni. Poniżej podlinkuję Wam wideo, w którym urządzam to miejsce, buduję tą drewnianą tacę do wysiewów i półkę w kształcie okna. Zaczniemy od dekoracji z szafirkami. Zgodzicie się zapewne ze mną, że są to naprawdę urocze i długo kwitnące rośliny cebulowe. Zazwyczaj można kupić je w marketach lub w sklepach ogrodniczych, w doniczkach po kilka lub kilkanaście sztuk. Pomyślałam sobie, że fajnie byłoby posadzić je do indywidualnych doniczek i oczywiście każdą z tych doniczek przyozdobić. Wybrałam doniczki z terakoty, gliniane. Taka pojedyncza mała doniczka kosztuje około dwóch, dwóch i pół złotych. Dostaniecie je w marketach budowlanych i hurtowniach florystycznych. Sadząc szafirki do tych doniczek, obrywam trochę korzonki, wsypuję odrobinę ziemi na dno doniczki, wkładam cebulkę i obsypuję ją ziemią. Nic prostszego. Każdą doniczkę przyozdobię też mchem. Dodam też takie małe szyszki, to są szyszki modrzewiowe, a także trochę suszonych korzonków. Nazywają się one Curly Moss. Są bardzo fajną dekoracją i bez problemu dostaniecie je w hurtowniach florystycznych czy w sklepach online. Takie małe doniczuszki możemy postawić pojedynczo, czy w grupkach, na parapetach, na półkach. Wyglądają naprawdę przeuroczo moim zdaniem. Świetnie wpisują się w taki styl rustykalny i vintage. Teraz zabieramy się za wianek. Będzie to naprawdę spory wianek z gałązek brzozowych, dlatego też będę robić go lub też kręcić w dużym naczyniu. Tutaj użyję takiej dużej miski miednicy, którą, słuchajcie, kiedyś wykopałam na targu staroci, dosłownie za parę złotych. Jest no niezbyt urocza, ale zamierzam w niej e, zrobić doniczkę, taki zielnik e, w tym sezonie. Myślę, że będzie fajnie to wyglądało. Na razie posłuży mi tutaj za naczynie do ukręcenia wianka. Wkładam poszczególne gałązki, obkręcam je w kółko i tak dokładam jedna do drugiej, aż wianek będzie wystarczająco gruby.
Teraz będę obkręcać wianek drucikiem florystycznym, żeby stworzył w miarę foremne koło. Przywiązuję drucik naokoło wianka, na pęk, ale niezbyt ciasno. Tutaj nie będę tego drucika dociskać tak jak w przypadku innych wianków, które kręciliśmy w poprzednich wideo. Tutaj obkręcę ten drucik naokoło wszystkich gałązek, niezbyt ciasno, pozostawiając pomiędzy nim spore przerwy. Chcę, żeby ten wianek był w miarę gruby i trzymał swój kształt. A teraz przygotuję rośliny cebulowe, które będą ozdabiały ten wianek. Tutaj użyję hiacyntów i użyjemy też tych ślicznych szafirków w małych doniczkach, które wcześniej robiliśmy. Ten biały hiacynt odrywam od reszty i zrobię z tego taką a la kokedamę. Robiłam już ją w poprzednich odcinkach. Owijam po prostu płatem mchu jego korzenie. Następnie znowu owinę całość drucikiem florystycznym, żeby trzymało się to dobrze i gotowe. Wianek ozdobię też hiacyntem w kolorze fioletu, ale żeby trochę urozmaicić tą kompozycję, ten hiacynt wsadzę do doniczki. Oczywiście też doniczki glinianej z terakoty. Po prostu najzwyczajniej podsypuję go odrobiną ziemi, wsadzam cebulę, obsypuję ją, no i oczywiście na końcu ozdobię ją mchem. Dajcie proszę znać w komentarzach, jak podobają Wam się takie kompozycje z pojedynczych roślin cebulowych w glinianych doniczkach. Ja uważam, że są przeurocze.
Czas na ozdobienie naszego wianka. Będziemy po kolei każdą kompozycję z rośliną cebulową wsadzać jakby do środka. Nie musimy ich niczym przymocowywać. Wystarczy, że zarówno tą kokedamę, jak i pojedyncze doniczki po prostu wsunę w ciasno splecone gałązki brzozowe. Będą się tam świetnie trzymać. Ten wianek zamierzam powiesić oczywiście w domu, w środku. Będzie wisiał u mnie na oknie w dużym pokoju. Tak więc no, nie będzie nim targał wiatr i nie ma tutaj niebezpieczeństwa, że cokolwiek spadnie, potłucze się. Poza tym te gałązki brzozowe naprawdę świetnie będą trzymały i doniczki, i pojedynczą cebulę. Wianek ozdobię jeszcze szyszkami modrzewiowymi oraz suszonymi kwiatkami i gałązkami. Użyję tutaj zarówno takich kwiatków suszonych z kwiaciarni, które akurat udało mi się pozyskać, oraz najzwyklejszej wrotyczy, którą po prostu zebrałam na łące. Popsikałam ją trochę białą farbą i wygląda fajnie i naturalnie. Każdy z tych elementów po kolei wsuwam pomiędzy gałązki brzozowe. Nie dowiązuję ich niczym, nie ma takiej tutaj potrzeby. Całość ma stanowić taką luźną kompozycję, która oplata właśnie te rośliny cebulowe, dodaje im charakteru, koloru, podkreśla ich urodę. I tak prezentuje się efekt końcowy. Proszę dajcie mi znać w komentarzach, jak Wam się podoba i czy będziecie robić taki wianek sami. Ja powiem Wam, że ten wianek jest naprawdę moim zdaniem prześliczny. Natomiast oczywiście, kiedy rośliny cebulowe przekwitną, wyjmę je stąd i tą bazę wykorzystam do zrobienia wianka do dekoracji wielkanocnych na ganek. Ale to jeszcze chwila.
Kolejna wiosenna dekoracja jest naprawdę prosta, bardzo popularna teraz. Będzie to kompozycja z hiacyntami w szkle, w szklanym wazonie. Najpierw do wazonu wkładam hiacynty, a następnie będę je obkładać mchem, tak żeby z każdej strony ta kompozycja wyglądała ładnie i zielono, czyli wiosennie. Całość przyozdobię jeszcze suszonymi korzonkami curly moss oraz szyszkami. Ostatnia dekoracja wiosenna, którą dzisiaj zrobimy, również będzie z hiacyntami, tym razem z hiacyntami w kolorze fioletu. Jednak nie będziemy jej robić ani w doniczce, ani w szkle czy szklanym wazonie. Będziemy ją robić w latarence. Najpierw do latarenki wkładam hiacynty, następnie obkładam je dokładnie mchem z każdej strony. Później całość jeszcze będę ozdabiała przeróżnymi rzeczami, takimi jak kora dębowa, szyszki, kawałki suszonych gałązek. No i oczywiście dodaję też świeczkę. W takie temperatury jak teraz, taką latarenkę możemy spokojnie wystawić na zewnątrz, postawić ją na parapecie, ozdobić nią ganek. Będzie wyglądała naprawdę bardzo uroczo i wnosiła dużą dawkę wiosny do obecnego trochę szarego krajobrazu. Ale ja tą latarenkę chcę postawić na parapecie w dużym pokoju, po prostu jako taki mały kwietnik. Bardzo mi się ona podoba i powiem Wam, że z zapaloną świeczką wygląda po prostu magicznie.
Proszę, dajcie mi znać w komentarzach, jak podobają Wam się moje dzisiejsze dekoracje, która podoba Wam się najbardziej, którą chcecie sami zrobić w domu lub może już zrobiliście podobną. Koniecznie napiszcie mi pod tym filmem w komentarzach. Bardzo Wam dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną. A jeżeli wideo Wam się podobało, dajcie proszę kciuka w górę. Będzie mi również niezmiernie miło, jeżeli zasubskrybujecie mój kanał. Do zobaczenia za tydzień, jak zwykle w niedzielę o piętnastej.